Czy wiedziałeś, że w tym miejscu we Wrocławiu możesz zjeść pełny lunch, czyli zupę, danie główne, dodatek i napój za jedyne pięćdziesiąt cztery złote? Każde z aromatycznych dań przygotowują tutaj doświadczeni kucharze pochodzący prosto z Tajlandii. W poniedziałek możecie spróbować tutaj wieprzowiny w sosie z czarnego pieprzu, a do tego delikatnej zupy z kurczakiem, trawą cytrynową i mlekiem kokosowym. Całość uzupełnia makaron sojowy. We wtorek w menu znajdziecie pierś z kurczaka w aromatycznym zielonym curry, a jeśli macie ochotę na coś lżejszego, to do tego dania serwowany jest bulion z pierożkami wonton i makaronem sojowym. Do tego makaron ryżowy jako dodatek. Środa to propozycja dla fanów wyrazistych smaków. Pierś z kurczaka w panang curry oraz ostro-kwaśna zupa z krewetkami i kurczakiem, a do tego jako dodatek podawany jest ryż jaśminowy. W czwartek czeka na Was soczysta pierś z kurczaka z orzechami nerkowca, a także tradycyjna zupa tajska z krewetkami, a do tego smażony ryż z warzywami. A w piątek tydzień kończy wyrazista pierś z kurczaka w curry oraz tradycyjna zupa tajska z krewetkami i kalmarami. Jako dodatek macie tutaj makaron ryżowy. To też świetne miejsce na spotkanie we dwoje. Spokojna atmosfera, dużo zieleni i pyszne jedzenie. Tai Tai to elegancka, dopracowana przestrzeń, w której łatwo zostać na dłużej. To także idealna lokalizacja na spotkanie biznesowe lub kameralną imprezę firmową. No i prawie bym zapomniał o deserach, które naprawdę warto tutaj spróbować. Smażone banany z lodami oraz mus z marakui i mango to absolutne klasyki tego miejsca. Do tego dochodzi świetnie zaopatrzony bar i autorskie koktajle. Restaurację Tai Tai znajdziecie w samym centrum Wrocławia przy Placu Teatralnym osiem. Oznacz lub podeślij ten film do osoby, która powinna Cię tutaj zabrać.